Ale to ile tych pól.
To jakiegoś szparaga.
Witajcie w kolejnym filmie. Jedziemy w stronę Rhein. Tam jest Dehner. Spójrzcie, po drodze jest mnóstwo, ale to mnóstwo pól szparagów. Ja nie wiem, czy tak telefon tego nie oddaje, bo dosyć ciemny i pochmurny dzień jest, ale wygląda tu jakby, nie wiem, jakby śnieg spadł. Mnóstwo jest tutaj tych pól, tam z tyłu, z przodu, w oddali. Ogólnie mieliśmy jechać do ogrodu botanicznego w Regensburgu. No tak, ale okazało się, że ogród botaniczny w Regensburgu jest zamknięty w sobotę. <laughs> Dziwna sytuacja, no ale na szczęście wydaje mi się, że wczoraj było napisane, że jest otwarty.
Było otwarte napisane.
Było, nie? Napisane, że jest otwarty, bo jeszcze sprawdzaliśmy drogę i normalnie, że od 11 jest czynny, a dzisiaj mąż wklepuje w nawigację, mówi, ale to zamknięte jest. No i z tego względu, że jak już siedliśmy w auto, to stwierdziliśmy, no dobra, no to już bez sensu znowu wracać na górę. To niedaleko nas jest Rhein i tam jest największy Dehner, więc nie wiem, jak uda mi się coś nagrać, to byłoby fajnie. Jeśli nie, no to trudno, zobaczymy. Może akurat, nie wiem czy wiecie, ale Dehner to ogólnie nie lubi, jak ludzie nagrywają. Oni tam mają bardzo fajny podobno ogród też zewnętrzny. My byliśmy kiedyś zimą, ale zimą no to żadna atrakcja, nawet tam nie szliśmy. Chodzą podobno pawie po tym ogrodzie. Mają tak zagospodarowane bardzo ładnie. Chyba nawet jakiś ogród taki, jest duży ogród zewnętrzny, wiadomo. No i nawet tam jakieś miejsce jest, jakaś kawiarnia, więc idziemy, zobaczymy, przekonamy się. Jesteśmy przed Dehnerem. Ja nie wiem, czy to widać, ale to jest naprawdę ogromny sklep. I się tam ciągnie i przy tym brązowym budynku jest napisane Blumenpark. Idziemy zobaczyć, co ciekawego tam mają. Jakie skromne wejście. Zobacz, jakie autko fajne. Tu są palmy. <laughs> No trochę tu jest, jak w ogrodzie botanicznym. Jaka piękna palma. Cytrusy wystawione. Fajnie to wygląda. A tam w rogu widziałam coś ciekawego. Są zbiorniki wodne i w nich pływają karasie. Tam jest taki fajny, duży wodospad.
Ojejku, jakby luksusowo. Idziemy zobaczyć, co jest w Blumenpark pierw. A, ja tam widzę jakiś plac zabaw. O, mówiłem, że tam na zewnątrz jest. Schaumlage. O, oczywiście otwierają.
Parasole.
Parasole. No. Cool. Fajnie. To jest taki duży ogród, jakby trochę botaniczny. No mi się podoba. Jest interesująco. Spróbujemy sobie jeszcze wejść do środka i tam z jakichś domowych roślin coś nagrać, ale ogólnie tu nie będę dzieci nagrywać, ale spójrzcie. No tu można poszaleć. Idziemy z dziećmi, robimy większe zakupy, a przy okazji <laughs> zostawiamy. Jest.
O, sami nie wiem, na pewno.
O, można z psami wejść.
Nie.
No patrz, masz śmietnik dla psów.
Ale na Spielplatz nie wolno.
No na Spielplatz to żaden. Na plac zabaw.
Raczej pawi nie będzie.
Będą, patrzcie.
Może
A to są szklarnie te wewnętrzne.
jeszcze w drugim porządek będzie.
Piękne tulipany. No co się nie sprzeda, to mogą sobie to powkładać, nie? Nawet tabliczki są trochę jak ogród botaniczny, nie?
No.
Mamy zegar słoneczny? <laughs> Co to jest tam na środku? Ale ile tu zwiedzających? Która jest godzina?
Pół do 11.
10:30. I patrz, ile ludzi już jest. Ale ja to się będę trochę zachwycać, więc wiecie, to ochy i achy. <gasps> Sadzawkę mają. Ale to mi się podoba, kolorystycznie wygląda to cudownie. Jakie tu lipce i bratki. A co to jest tu tam na końcu? Jakie wielkie kwiatki? Ten fiolet. No żaby kumkają, słuchajcie. Gdzie idziemy? Patrzcie, jakie ładne tulipany. Ja muszę to zobaczyć. Zobacz, Sebastian, jakie ładne tulipany. Przekwitły, ale tak ślicznie wyglądają. W ogóle wietrznie dziś jest. A ja mam taką... No dobra, idziemy pierw tam, a potem pójdziemy do tyłu. Patrz, tam też się da wejść.
Kilometr łażenia. Idziemy tutaj, może tam.
Dobra.
Pominiemy dzieci wszystkie.
Okej. Nie wiem, czy słychać, ale tu żaby kumkają. Więc nie będę wchodzić, ale... O. No to wiadomo, jeszcze nie wszystko jest rozkwitnięte, nie wszystko pobudziło się do życia, bo jest jeszcze wcześnie. Mamy końcówkę kwietnia. Wy pewnie oglądacie to w maju.
Ale
No, majówkę, majówkę.
no na majówkę. W tym roku wypada czwartek.
Idę łapać jakąś żabę.
Słychać je.
I się śmieje ze mnie. Menda.
Żaba, żaba. O, to jakiś ten jest. Żyj szybciej, chyba że chce. Patrz, japoński ogród jest, musimy tam koniecznie zajść.
Są karasie. Są karasie?
No, na pewno karasie. No tak, no ozdobne, nie?
Na kogo?
O, wow. Ale mętna trochę woda. No widać, im to nie przeszkadza zdecydowanie. To fajny zbiorniczek. Coś tam dużego płynie. Patrz, jak się woda <laughs> rozchodzi.
Potwór z oknem.
Idziemy dalej, bo ja tu widziałam japoński ogród. A ogrody japońskie według mnie są bardzo ładne. Teraz nie wiem, czy to widać. Przybliżmy sobie. Spójrzcie, jaki oni mają duży, jak to się mówi, szklarnię. <laughs> Chciałam powiedzieć Gewächshaus, ale chodzi mi o szklarnię. Widzicie to białe? Jesteśmy z drugiej strony tego placu zabaw. Paprocie. Kto lubi te ślimaczki? Ja bardzo. Nie wiem, czy to widać, bo trochę się odbija światło, ale spójrzcie, mają flamingi. Czy one na pewno sobie wychodzą? Tylko dziś jest dosyć chłodno, ale śliczne są. To musi być fajny efekt, jak one sobie po tym tu polu biegają, więc słuchajcie, na tym terenie macie przy okazji zoo. Magnolia w swojej ostatniej takiej krasie, można powiedzieć, bo to już zaczyna pomału przekwitać, ale no, za szybko trochę kręcę. Spójrzcie, no cudownie tu jest. Znaczy nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy równie się wam tak podoba jak mi. Jest zadaszenie dla flamingów. No ciekawe, czy będą też pawie. Ej,
Miał być flamingi, a nie flamingi, co?
pawie! A może flamingi? Nie, mówiła pawie.
To mówił.
Koleżanka z pracy.
To może się tak samo zna jak ja.
<laughs> Może kasztany. Niesamowity jest ten ogród. Idziemy do ogród, idziemy do części japońskiej.
Sałata.
Mój mąż znalazł sałatę. Masz na myśli hosty, tak?
Nie kwasy, tylko sałata.
Hosty.
Aha.
Hosta chyba to się tak nazywa. Ale mają wybór tutaj w tych hostach. No, Ma ciekawe ten na róże.
To wszystko tu można kupić pewnie, nie?
No.
Ciekawe, czy flamingi też mają.
W sprzedaży. <laughs> Takie pluszowe może.
To sobie koza.
<coughs> No, mają swój zagajnik, mają wodę. Wszystko mają, tylko zamknięte, bo dziś chłodno, no. O, ogród japoński, tu widać od razu po tych klonikach.
Tu mi się podoba. O, jest trampolina do skakania.
Gdzie ty widzisz trampolin? To nie jest trampolina.
Też są te karasie.
Czekaj. Zobaczcie. Ja widziałam przed tym sklepem autokar. Coś mi się wydaje, że tu wycieczka przyjechała. <laughs> Żeby być ślisko. Co, wygodna? Pobujamy się? Poczekaj, też siadam. Drobne mi wypadły.
Proszę, kasa
Fajnie. No bujaczek jest. Pobujaj.
Co po wujek? Nie wiem.
Ja nie umiem się bujać, mi jest niedobrze. <laughs> Dobra. Zawsze mi się taki marzył na balkonie. Bardzo podobny, ogólnie klonik japoński. Lubię ten kolor. No nie jest to tak duży ogród japoński, jak ten, co byliśmy w zeszłym roku w Augsburgu. Ale coś tu się działo. Tu mamy trochę palemek. Kurczę. A tu jest gdzie pochodzić.
Ja wiem.
A to co to jest? Patrzcie, jak fajnie połączone.
Co to chce?
No kaktusy, ale jakie ostre kolce mają. Zróbmy zbliżenie. No ja bym nie chciała się nadziać. Mimo że pochmurno, to jest tak kolorowo, że nie czuję się tego. O, tu jak z dziurą, pod dziurą, fajny.
Z dziurą.
A, jaka piękna sosna.
Faktycznie z dziurą.
No z dziurą, z dziurą. Oj, jaki dzban. Dzbanek musieli przez tą dziurę. Patrz, to serduszko chyba było. Nie, jednak nie.
Jak to wygląda? O.
Lawendy.
Gdzie?
No tutaj różne różniaste. Nasza też już na balkonie ruszyła. Ładnie wygląda. Wow. Ci nie najgorszy ten ogródek. To jeszcze chyba nawet połowy nie przeszliśmy.
Nawet jeden trzeci chyba nie.
Myślisz?
Zobacz, tablicy.
Przewodnikiem. Zobaczył przekwitnięte narcyzy, mówi, że szczypior.
Ale zjadałbyś taką jajecznicę, nie?
No tak, tak, tylko z takim normalnym szczypiorkiem.
Taki.
Pa, tu jest jakiś <laughs> przewidnięty.
A tu masz też, no. Przekwitnięty.
O, Chili House! Zaraz wejdziemy.
Tu masz też.
No, jesteśmy w Chili House.
Co? Ogórasy.
Ale to takie różne są. Oberżyna jest, pomidorki.
No i to jest na pewno sałata.
No to na pewno jest sałata, ty wiesz, bo taką na balkonie miałeś, nie?
No. Tak jest.
Przekąskowe ogórki, o, są i chili.
Ale co ja tu piszę? Red.
Tam mi się z tyłu podoba. Snack pepper red.
Ciekawe jak smakuje.
Nie wiem. Red chili pepper.
O, poczekaj, tu piszę 1000, 1500, 2,5.
A macie ostrość wypisaną.
Ciekawe, czy mają tu.
Scoville 2,5. Capsicumanum. Ale jest ostra, ostrzejsza, nie? Tak Carolina Reaper chyba jedna z ostrzejszych. Teraz wychodząc z tego Chili House, który jest obok, macie przykładowe, ja to nazywam hochbet, bo nie wiem jak to jest, no taki wyższy, jak to się nazywa? Wyższy. O, tu wszystko już jest. Kapustę wysiali, wysadzili. Wszystko przygotowane. Macie wzór, pomysł, nie macie pomysłu, przyjdźcie tutaj, to będziecie go mieli. O, to jakieś fajne wejście jest. Kolorowe marchewki, bazylia. Kolejny, przykładowa szklarnia. No to fajnie, bo to wszystko można kupić. Wiecie, jak wygląda, nie? To taki przydomowy ogródek. Typowy przydomowy ogródek, jak dawniej był. O, truskaweczki już rosną. Kwitną, to będzie coś. Pięknie. Idziemy do Ler Garten.
Będę prowadzał, widzisz?
Ty będziesz mnie oprowadzał? Patrzcie, jest most.
Tu jest most.
Ja mam jakiś bardzo... O, teraz będzie lepiej widać.
Tu jest teren naturalny.
Jakiś naturalny płot. Przejście dla jeżyków i innych gadów. Nie tylko.
Dobra, to jakieś padalce poznają.
Jejku, patrzcie, to jest jakaś tablica. <laughs>
Del Rio.
Nie! To jest ten cały ogród tutaj.
Dobra, teraz tu pójdę. Idziemy tam, chodź.
Ale to jest duże.
Idziemy tutaj, zobaczymy. Ja ci pokażę, tutaj są owady, ptaszki.
<clears throat> To są...
A co to jest? No owad, ptaszek.
Głównym przewodnikiem tego filmu po zewnętrznym ogrodzie będzie mój mąż.
Tu jest pałąk.
Jaki... A, faktycznie jest jakiś patyk, no.
No pałąk.
To jest ta wierzba, co się na nią ludzie wspinają, żeby nagrody zdobyć. Ale fajny Insektenhaus.
No mówię, dla robaków.
Hotel dla robaczków. <clears throat> Co to jest?
Nie wiem, ja tam wejdę.
<laughs> Zrobię ci zdjęcie, patrzcie na to. Kim chcesz? Idziemy dalej. To jest dużo ścieżek. Jakieś...
Są jakieś padalce.
Naturalna część życia tych zwierzątek tu.
A jakie kumple.
No, jak się trzymają. Okej, słuchajcie, no park jak park. My się tu po nim przejdziemy. Jest tu dużo znaków. Myślę, że nie jest to aż tak super interesujące, ale my chętnie skorzystamy z tej przechadzki tu.
Tak jest. Idziemy dalej.
Bo ładnie ptaszki śpiewają. Patrzcie, tu są tabliczki i mnóstwo takich sztucznych zwierząt, więc fajna atrakcja dla dzieci. Nawet mają głośniki imitujące. Widzicie, jakiś kolejny taki dziwny zwierzaczek.
Patrz, tam jelenie.
No, sarenki tam były.
Ładnie.
Ławeczki i te sprawy. Wychodzimy stąd, idziemy do tej bardziej kolorowej części. To przed nami, słuchajcie. To jest po prostu coś. No pięknie. Ile tu tych tulipanów. No i o, jakie ładne. Trochę jak syngonium to wygląda. Nie no, jest na co tu popatrzeć. Niezapominajki. Nie, to chyba nie są niezapominajki, ale tak samo niebieskie. <clears throat> Jesteśmy przy zegarze. Tak pod kąta go widać, z kąta. Idziemy teraz pod górkę.
Chyba tam jest, nie?
No. Jakaś woda sobie płynie, strumyk. Trochę jak pole golfowe tutaj po bokach. Patrzcie, jaka trawa wykoszona do milimetra. Kierujemy się w stronę wodospadu. A mój mąż już zwiedza tereny. Schodki są fajnie. Chłodno, ale fajnie. Teraz mniej więcej widać, jakie to jest duże. Wszystkie szklarnie. Jakie pole widokowe. Punkt widokowy. Ty widzisz tego wielkiego suma tam? No. Tego.
Ale żywy czy płaszcz?
No nie, sztuczny, woda mu leci z dzióbka.
Komu gdzieś tam leci coś.
Już. O! Prawdziwe kaczki się tu zadomowiły. Mówię, że prawdziwe, bo wiecie, tam w tym leśnym gaju było trochę takich właśnie sztucznych zwierząt. Nie plastikowych, ale Ceramicznych? No ceramicznych, glinianych, nie wiem jak to nazwać. Ładnie tu mają. Kurczę. Dużo pracy, naprawdę dużo pracy. Słychać żabę. Tylko nie wiadomo, czy to głośnik, czy prawdziwa, ale to by cały czas grzęgoliła, a ona cicho teraz jest. Nasycony kolor tego drzewka. No to są koloniki. My chyba musimy taki jeden na balkonie mieć. A to jest, pokażę wam, patrzcie, widok z boku. Regularny staw tu mają. I na pewno są te róże wodne, lilie wodne, czy róże wodne.
No ładne.
Wodne kwiaty mają tu na pewno.
Tam mają żabnie, żabnie, zobacz, to jest.
No mają.
To wszystko no, do tego należy.
No raczej chyba tak. Ja się nie wiem, nie znam się, nie.
Olbrzymie.
No bo to jest chyba ten obiekt, gdzie, jak to się mówi, cały skład ich.
Chyba produkcji.
No.
W lewo, w prawo, w dupę jeża.
Ale to jest wielkie.
Mogę zobaczyć na zwierzęta?
Pójdziemy potem razem na zwierzęta, że coś przyniesiesz.
Czego się boisz? Nie ufasz mi.
Nie. Gdzie idziemy? O, ja widzę tutaj coś ciekawego.
Widzisz, to jest dobrze. Jak ja przyniosę też filmu, to będzie wielka cena.
No tak, bo wiesz jak jest. 80 euro to ładna monstera. A to jest filodendron. A to jest chyba Burle Marx. Za 15. No nieźle. To nawet nie najgorzej. Monstera Stanleyana, Varoquinon. O, jestem ciekawa, ile Varoquinon tu kosztuje. 25 euro. To niedużo. Piękny wybór syngoni. Duży. Spory. Dawno takiego nie widziałam urozmaicenia wśród syngoniów. Małe, duże. Milk Confetti, Wenlandii. Mój ulubiony dział, którego nigdy sobie nie odmawiam, czyli maluchy. Tu znajdziecie wszystko. No dużo. Antoro. Ładnie wygląda. Kiedyś miałam, ale jakoś... No niestety. Anturia trudne są.
Ring of Fire, mały hibiskus. Tutaj mamy jeszcze półkę niżej. Kolejny Ring of Fire. Ten się ładnie zapowiada. Czy to nie jest Ring of Fire? To jest Jose Bueno Variegata, ale naprawdę ładny, tak mocno wybarwiony. I cenowo też nie najgorzej. Piękne Calathea Fusion wybijają się na tym stoliczku. Zobaczmy sobie, co jeszcze tutaj jest. O, peperomia hop. 3 euro. Więcej filodendronków z wariegacją. Hoja Eskimo, chyba właśnie stąd mam swoją. I trochę trzykrotek, tam ma piękny kolor. Birkin, ale ten różowy. Fajne begonie, trochę anturiów. I taki mały wieszaczek. Patrzcie, co znalazłam. Kwitną. Cudownie wygląda, ten z góry szczególnie. Tu mamy kolejne takie maluszki. Ale tak powiem wam, że gdybym chciała z czymś do domu wrócić z wersji maluchów, to chyba na nic bym się nie zdecydowała. A obok stoi takie ogromne epipremnum z wariegacją. Piękne, aż się na paliku przekrzywiło. Ficus shiverana. Tak trochę hojowo i peperomiowo. O, ładna. Tylko ja i peperomie to nie jesteśmy najlepsi przyjaciele, ale za 5,50 możecie mieć taką fajną peperomię z wariegacją. Tu większa pilea. Trochę hoi, ale nie jakiś bardzo duży wybór. Taka ładna, duża, wyrośnięta, chyba zwykła Publicalix, ale z takimi ładnymi różowymi nakrapieniami. Małe żółwikowe peperomie, super urocze. No. Zakątek paprotkowy, jakby ktoś poszukiwał kawy trochę większych roślin. Bonsaje, bardzo duże rośliny. I mam ogromny wybór, jeśli chodzi o jakieś dekoracyjne sprawy. Ciekawe jak z podłożami, co mają w asortymencie. Muszę sobie zerknąć. Piękne, wielkie skrzydło kwiaty. Są nawet te z wariegacją. Zakątek alokazjowy. Tutaj króluje wielka zebrina nad moją głową. Ale po bokach, widzicie?
Mniejsze, większe, nawet jest Frydek za 30 euro. To strasznie dużo jak na mój gust. Fajnie to wygląda. Tiefenbachie. No i jak wspominałam, naprawdę, jak widzicie, tu wszystko mają rzeczy na ogród. Tylko w wersjach wszystko XXL, po prostu dużo rzeczy mają wystawionych. No sklep jest ogólnie ogromny. Jakie fajne ratanowe rzeczy tam z tyłu są. Ładne. Czy mam na myśli te takie jakby, no takie jakby z ratanu, jak ten kosz tutaj. Super to się prezentuje. Ładny regalik. Ten z sercami mam na myśli. Idealny na kwiaty. Widzicie, sklep jest ogromny, wielki, no znajdziecie od solarów po meble ogrodowe, po dekoracyjne sprawy. No wszystko, czego dusza zapragnie. Niebezpieczny sklep. Nawet sztuczne kwiaty, jak wam żywe nie idą. Na zewnątrz jest jeszcze ogromny taki dział no z roślinami zewnętrznymi, ziołami i tak dalej. Tu mijamy teraz po tej stronie dział roślin domowych. <laughs> Solary. Więc myślę, że film już jest wystarczająco długi, więc ja już się będę z wami żegnać i idę z mężem na zwierzątka popatrzeć. Tak, to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!